Siemaneczko wszystkim, z tej strony Xavi, witam was w kolejnym odcinku z serii Longshorty. Dzisiaj zaprezentuję wam grę Rayman Legends. Jest to kolejna odsłona z bardzo znanej serii, z bardzo przyjemną oprawą audiowizualną. Muzyka po prostu tutaj wymiata, a grafika sama w sobie jest również fajna. Co wam chcę dzisiaj pokazać? Dopiero zacząłem grać w tą grę, więc na razie mam tutaj kilka dopiero poziomów odblokowanych i mam zamiar pokazać wam tutaj te wszystkie, które zdołałem odblokować, zaczynając od Małaki w tarapatach. Z czym ta gra się je? To jest klasyczna platformówka, więc nie ma tutaj jakiejś wymagającej fabuły lub scenariusza. Powiem wam tyle. Na zabawę ze znajomymi ta gra po prostu jest świetna. Można się na nią naprawdę fajnie zabawić. I właśnie, zdobyłem kolejnego małaka, którego poprzednio ominąłem. Właśnie nie wiem dlaczego. I jedziemy dalej. S oczywiście niszczymy rzeczy. Dzięki temu zdobywamy pieniążki, właśnie pieniążki, punkty, za które odblokowujemy kolejne postaci, którymi możemy grać. Każda postać, oczywiście później wam je pokażę, ma unikalne zdolności i unikalny styl walki. I kolejny małak. Chwileczkę, jak to się wyjmowało? Właśnie, już wiem. W dół i niszczymy. Dobra. I tutaj mamy oczywiście wrogów do rozwalenia. I kolejny i dodatkowy poziom. To są takie znajdźki. Po prostu rozgrywamy dodatkowe poziomy w trakcie tych głównych. I okej, o co tu chodzi? Aj, kurczę. Dobra. Ha, po prostu trzeba było zbierać pieniążki i uwolnić jednego małaka. Dzięki temu dostaliśmy serduszko. Dodatkowe serduszko, dzięki któremu nie zginiemy od razu, kiedy zostaniemy ranni. Okej, wciśnij W, aby ukuć stworzenie. Dzięki temu możemy teraz przejść na drugą stronę. A ten dziwny wąż kolczasty nie zrobi nam już nic złego.
I okej, przenosimy się do kolejnej lokacji na tym poziomie. Wciskamy W. Jednocześnie waj, kurczę! Jednocześnie W trzeba naciskać, żeby połaskotać tego trolla. Jednocześnie trzeba uwolnić. Dobra. I teraz strzałka w dół i S. Dobra, kolejne punkty. I jedziemy dalej. Uwolniliśmy kolejnego małaka. W tej chwili mam już komplet. Dobra. Aj, kurczę! Straciłem jedno serduszko. Ale przeszedłem do kolejnej lokacji. W, aby przeciąć linę. Dobra. O, bardzo tego nie lubię fragmentu. Okej. W, aby użyć dźwigni. Teraz W. Tutaj. Okej. Kolejny małak. Dobra. W. No chodź tu. No, sam się utopił. Ajż, kurczę. Aj, tak mamy już komplet małaka. Gdybyśmy tamtego uwolnili, po prostu mielibyśmy dodatkowe punkty. Dobra. To mi chodziło. No właśnie. Ajaj, dobra. Jeszcze raz. Chciałem użyć spacja i S. Okej, dopiero teraz W. Pomyliły mi się klawisze po prostu. Okej. Dawaj. Aj, kurczę. Doskoczyłem. Dobra, jeszcze raz. Gra jest łatwa, ale niektóre momenty sprawiają niedużą trudność. Wow, dobra. Udało się. Nie.
Teraz skaczemy. Tego wciągnijmy. Q lub E, dobra. Jednak E. Ajajaj, za daleko. No dobra. I kolejny poziom dodatkowy. Zobaczymy co tym razem. Aha, dobra. Mamy przekręcać kółko tak, żeby dostać się do środka. Okej. Niemałe zadanie. Teraz w dół. Okej. Teraz może zróbmy tak. Nie spaść. Albo zróbmy tak. Suńmy się na dół. Przekręćmy. Okej. I teraz tylko... Okej, dobra. Udało się. I mamy dodatkowe serduszko. Okej. Teraz przekręćmy tym. W tamtą stronę, żeby zebrać znajdźkę. Aj, kurczę, dobra. Jeszcze raz. Razem wyżej. Nie da się wyżej? Dobra. Okej. Teraz znowu przekręćmy to w tą stronę i lecimy dalej. Okej, dobra. Spacja. I kolejna lokacja. W. Wow, dobra. Aj, kurczę. Za późno. Dobra, teraz tutaj W. Jeszcze raz. Teraz tutaj dajesz. Doskoczę. Teraz już tak. Ale nie trafić w duchy teraz. Bardzo by się przydało. To przyciągnijmy. Dobra. Udało się jakoś. W dół. W dół. Skaczemy.
Przeciągamy. Tamto przeciągamy tu. Dobra, przyciągamy to tutaj. Naciskamy W. Jednocześnie skaczemy. Dobra, udało się. Jest! Pierwszy poziom ukończyliśmy. W miarę. I zdaje się, że udało nam się osiągnąć złoty medal, którego nie udało mi się osiągnąć, gdy za pierwszym razem przechodziłem ten poziom. Albo i nie. Jednak się nie udało. No dobra. Wydawało mi się, że udało się. Więc przechodzimy teraz do kolejnego poziomu. Jest to tym razem tryb najazdu, w którym po prostu klasyczna czasówka. Musimy po prostu jak najszybciej przejść z punktu A do punktu B. I uwaga, to są bardzo trudne poziomy. Te najazdy to naprawdę... Ach, kawał problemów sprawiają. Dobra. Dobra, skacz. Aj, kurczę. Miałem nacisnąć S. Dobra, jeszcze raz. Dobra, udało się tym razem. Aj, kurczę. Dobra, jeszcze raz. Jak już powiedziałem, to nie jest łatwe. Naprawdę nie jest łatwe. Aj, no miałeś nacisnąć S. Ła, jeszcze raz. Tym razem się uda. Na stówę. Dobra, udało się. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dobra, jakoś nad nimi przeskoczyliśmy. Dobra, dobra. Jak możecie zauważyć, naprawdę świetna muzyka towarzyszy temu wszystkiemu. Można się naprawdę wczuć nieźle w grę. Co jest bardzo dużym atutem. Mało jest takich zręcznościówek, w których wszystko współgra. Włącznie z grafiką i muzyką. Udało mi się pobić rekord. Poprzednio udało mi się uratować tylko dwie maskotki, tym razem są to trzy. I lecimy dalej.
Tym razem pokażę wam dwa inne poziomy, tym razem już normalne. Ominiemy najazd, ten najazd, ten konkretnie, ponieważ, nie wiem, mam straszne problemy z pokonaniem go. No i jedziemy dalej. Okej. Jedziemy. Dobra, dobra, dobra. Czy mi się uda? Aj, jednak nie. Chciałem zebrać wszystkie. Jeśli zaczniemy zbierać od fioletowego, to zdobędziemy więcej punktów. Czy mamy coś na dole? Nie, wydawało mi się. Dobra, jedziemy dalej. Dobra. Dobra. Aj, dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się. Jeszcze tutaj jeden. I rzepka. Dobra. Aj, kurczę, znowu ci się nie udało. Co tym razem? Dobra. Tym razem się uda, na stówę. Okej, dobra. Dobra. Jest! Udało się. Tym razem. No dawaj, wyskakuj, wyskakuj. Tutaj nic nie ma, raczej nic nie ma. No chodźcie. Dobra. Aj, kurczę. Nie zebrałem. Nie zawsze to się udaje. Nie jest to takie łatwe, jakby się chciało. O! No proszę, małak. A ja wynurzaj się, wynurzaj. Jedziemy dalej. Dobra. I razem bardzo trudne zadanie. Nie lubię tych chwytaków całych. To strasznie utrudniają wszystko. Dawaj, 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 dobra. No co? Okej, nadal mamy pieniążek. Mam nadzieję, że uda mi się go schwytać. Ajajajajaj, dobra. Aj, kurczę! No, dobra, jeszcze raz.
Już ominimy te pieniążki tutaj. Ominimy tego. Zdobędźmy tego małaka na górze. Dobra, udało się. No może już ominiemy ten pieniążek, nie będziemy go zbierać. Każdy poziom tutaj jest inny, co jest bardzo dużym atutem. Dobra. Wbijamy się dalej. Dobra, tutaj jeszcze małak jeden jest na dole. Okej, lecimy na górę. Czy tym razem uda mi się <laughs> zebrać pieniążek? Nie! Ajaj, dobra. Trzymaj się góry, trzymaj się góry. Dobra, udało się. Aj, dobra. Lecimy do góry. No, nie udało się, no trudno. Kolejny małak. I na górę. No dobra, udało się. Trzeba uważać na tych spadochroniarzy, którzy spadają. Mogą nas skrzywdzić. Dobra. No proszę, udało mi się kilku załatwić jednocześnie. No, chodźcie tu. Ajajaj, dobra. Przyda mi się i tego. Dobra, i na górę. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Dobra, udało się. I ukończyliśmy poziom. Nie zdobyliśmy jednego małaka. Jednego z królów małaków. I pewnie raczej też nie udało nam się zebrać wszystkich pucharów, ponieważ nieco olałem zbieranie pieniążków.
No jednak srebrny też nam się udało. Ale już złotego niestety nie. I przed nami ostatni poziom. Poziom, który jest naprawdę świetnym poziomem. Strasznie mi się spodobał. Zresztą zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć dlaczego. Rockowy zamek. No i jedziemy. Oh yeah, dobra, lecimy dalej. Poziom się dopiero rozkręca. Ale to, co przed nami, to dopiero początek gry, która naprawdę cała wygląda w ten sposób. Aj, kurczę, wszystko zepsułem. Dobra, jeszcze raz. Dobra, tym razem się uda. I skok, dobra. Jeszcze raz. I dobra. Lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 jest! No kurde, czemu mi nie wychodzi wszystko? Ajajaj, dobra. Poprzednim razem tak mi się pięknie udało całą piosenkę tutaj zagrać. Jednym ciągiem. Ale jak mówiłem, gra w niektórych momentach jest naprawdę łatwa, a w niektórych momentach jest naprawdę trudna. Dobra, jest! Aż mi się przypomina Guitar Hero.
Oh yeah, yes, tak! Kochani, tym oto pięknym, epickim końcem zakończam tego kolejnego longshorta z gry Rayman Legends. Dziękuję wam bardzo serdecznie. To był Longshorty, gra Rayman Legends, którą z wielką przyjemnością będę kończyć. Naprawdę gra się świetnie. Żałuję, że nie udało mi się tego poziomu przejść jednym ciągiem. Naprawdę piosenka jest świetna. Muzyka w tej grze po prostu jest świetna. Zresztą tak samo jak oprawa audiowizualna, tutaj wszystko ze sobą współgra. I cóż, mogę więcej powiedzieć. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hejas!